Już wkrótce zaśpiewamy razem. Dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna Czysta porodziła Syna. Miejsce narodzin zapowiedział prorok Micheasz. A ty, Betlejem Efrata, najmniejszy jesteś wśród plemion judzkich. Z ciebie wyjdzie ten, który będzie władał w Izraelu, a pochodzenie jego od początku, od dni wieczności. Nowonarodzony Zbawiciel nazwany jest pokojem. Jak bardzo potrzebujemy pokoju w naszych sercach, w naszych rodzinach, w naszych środowiskach, w których żyjemy, w naszym świecie. Pokojem jest Jezus. Potrzebujemy więc Jezusa. Bóg zesłał swego jednorodzonego Syna poprzez Maryję. To ona jest matką oczekiwanego Mesjasza. Maryja śpieszy z darem pokoju do swej krewnej Elżbiety. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w łonie moim. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Prośmy dzisiaj, abyśmy jak Maryja, Matka Jezusa, zanieśli pokój i miłość, czyli Jezusa, do wszystkich ludzi. Jezus narodził się, jest z nami i powtórnie przyjdzie w chwale. Błogosławieni jesteście, którzy uwierzyliście.